Siema, siema, jestem NetrOx. W sumie nie wiem, po co mówię, że jestem NetrOx, NetrOx, skoro już widzicie, że, że to ja. Hmm, trudno. Ym, dziś kolejny odcinek z Projekt Miasto. Pogody, ym, dokładnie drugi. Ostatnio zbudowaliśmy ratusz. O, dziś będziemy budować ym, straż pożarną, bo chcę najpierw zbudować takie różne podstawowe rzeczy do życia jakby ludzi, czyli na przykład no właśnie ym, straż pożarna, szpital, policja, szkoła, jakieś sklepy i tak dalej. Ja później będę budował domy. I no. Na pewno mi będzie potrzebny czerwony. Ja w sumie też wezmę jakieś tam kolorki. I teraz jakbym chciał to zrobić? Nie wiem jeszcze. Wiem, że tu gdzieś, tu gdzieś będzie. Fajnie wygląda ratusz. Jeszcze wam go tak pokażę na szybko. O, trochę tu nieoświetlone jest to. Oświetlę. Żeby tu się moby nie porobiły. Tutaj jest... A, krasnolud coś do mnie pisze. No. Tu są rybki i znaczy, no, żółwie, kałamarnice, ryby. Tutaj jest jakiś gabinet i tu również. A na górze jest strych i ten dzwonek. Dobra, już się zajmujemy budowaniem. Jeśli chcecie zobaczyć dokładniej, to obejrzcie poprzedni odcinek. Tutaj jest taki, przed tym jeszcze coś takiego. Zegar dziwnie wyszedł, no ale trudno. Okej, więc tak. Jakoś tak to zrobię. Okej. Okej, coś takiego.